Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze Dziewica. Luz de Maria de Bonilla, orędzie Matki Bożej, do wszystkich dzieci Bożych, na czasy ostateczne. Umiłowane dzieci mojego niepokalanego serca. Stawiam się jako matka przed każdym z was, abyście przyjęli moje wstawiennictwo przed Świętą Trójcą. W tej chwili, bardziej niż w jakiejkolwiek innej chwili, musicie karmić duszę, przyjmując mojego Syna w Eucharystii, nie zapominając o godnym przygotowaniu się do przyjęcia Go, mocno żałując za grzechy i mając mocne postanowienie, by już więcej w nich nie upadać. Nie przyjmujcie mojego Syna, jeśli nie przystąpiliście do spowiedzi, jeśli nie żałowaliście za swoje grzechy, ponieważ jeszcze większą obrazą i większym grzechem jest przyjęcie mojego boskiego Syna bez wymaganego przygotowania. Dzieci, jesteście naśladowcami mojego Syna, żaden człowiek na ziemi nie jest godzien waszej adoracji, tylko mój Syn musi być adorowany, tylko jemu należy się cześć i chwała. Nie idźcie za słabymi ludźmi, którzy zdradzają mojego Syna i jego Kościół. Tylko Bóg daje wam życie wieczne, zbawienie i chwałę. Moi umiłowani, w tej chwili słońce emituje płomienie, które zmieniają człowieka, a wściekłość żeruje na tych, którzy są słabi w duchu, chociaż ci, którzy uważają się za mocnych w wierze, mogą również potknąć się i upaść. Żadne ludzkie stworzenie nie jest wolne od pokus i od ulegania im. Ważne jest, abyście stale rozpoznawali, że jesteście dziećmi Wszechmogącego, przed którym zgina się każde kolano. Moi umiłowani. Macki Antychrysta poruszają się szybko wobec bierności dzieci mojego Syna, dzieci nieposłusznych i nieświadomych nadchodzących wydarzeń. Człowiek w swoim uporze gwałtownie zaprzecza oczyszczeniu i zwraca się do Boga miłosierdzia o przebaczenie najcięższych grzechów, ale kiedy ta matka wzywa człowieka do czujności, ponieważ natychmiastowa sprawiedliwość mojego Syna jest bliska ludzkości, zaprzecza się sprawiedliwości mojego Syna, aby nadal obrażać go bez miary. Musicie być istotami duchowymi, świadomymi tego, że jesteście pełni Ducha Świętego, który staje się głęboko zasmucony, gdy wasz brat jest zabijany, nie tylko przy użyciu broni, ale także myśli lub złej woli. W tej chwili macki Antychrysta poruszają się tylko w jednym kierunku, poprzez wściekłość i zatwardziałość serca, porywając człowieka do zabicia brata.
W ten sposób już w starożytności ziemia pokryła się krwią niewinnych, ale żadne pokolenie nie uczyni tego tak, jak obecne. Macki Antychrysta poruszają się tylko w jednym kierunku, siejąc terror na powierzchni ziemi, ale wy, moje dzieci, bądźcie pewni, że mogą one zniszczyć ciało, ale nigdy duszę, która jest własnością mojego Syna. Moi umiłowani. Terroryzm działa bezlitośnie, będzie przemierzał ziemię przeciwko darowi życia. Wy, moje dzieci, śpiewajcie mojemu Synowi i adorujcie go, bądźcie mu wierni, bądźcie świadomi wypełniania przykazań i sakramentów. Pamiętajcie o błogosławieństwach i ożywiajcie je w sobie, odnajdujcie w nich pełnię miłości do waszych bliźnich, będąc tym wszystkim, o czym wspomniałam, świadectwem moich dzieci. Moje kochane dzieci, nie każdy, kto mówi, Panie, Panie, mówi to w sposób serdeczny, świadomy tego, co mówi. Dzieci, musicie się przygotować na powtórne przyjście mojego Syna, nie możecie zaprzeczyć, że w świetle tego wielkiego wydarzenia, poprzedzające je wydarzenia będą się potęgować. Umiłowani moi, zostaliście stworzeni, aby znaleźć szczęście, lecz poprzez zejście z prawdziwej drogi i uleganie pokusom zła, zostaliście pociągnięci przez zło do popełniania czynów, które prowadzą do utraty waszej duszy. Terroryzm działa z pomocą władców wielkich mocarstw światowych. Dzieci, lud mojego syna nie walczy sam, mój syn i ja stoimy przed wami, ale ci, którzy są szczególnie zainteresowani zaprzeczaniem istnieniu mojego syna i moim, osłabiają ludzkość, wywołując terror i walcząc przeciwko mojemu instrumentowi. Terroryzm będzie się nadal rozszerzał wśród stworzeń opanowanych przez zło. Niespodziewanie pojawi się w jednym z krajów Ameryki Południowej. Dzieci, wielka liczba istot ludzkich zginie z powodu tego wielkiego zła terroryzmu, które w tej chwili prześladuje ludzkość. Moi ukochani, w kilku krajach wybuchną wulkany, niosąc śmierć moim dzieciom. Musicie się dobrze przygotować. Wiecie, że droga mojego syna nie jest drogą tortur, ale poddania się, radości i szczęścia w świetle nadziei na życie wieczne.
Chytrość szatana działa natychmiast i obejmuje wszystkie pola, a wy ze zdumiewającą obojętnością pozwalacie, aby te zakłamanie docierało do was, nie stawiając żadnego oporu. Prześladowanie zaczęło się powoli, ale coraz gwałtowniej przeciwko mojemu wiernemu ludowi. Moje serce cierpi z powodu tej okrutnej rzeczywistości, której człowiek jest odpowiedzialny za odciągnięcie od mojego syna. Moi umiłowani synowie, kapłani. Jeszcze raz wzywam was, abyście głosili prawdę Ewangelii mojego syna, abyście nie ukrywali prawdy przed ludem mojego syna i abyście ostrzegali go, aby zachował czujność, ożywiał ducha, przychodził do sakramentu Eucharystii i nie zaprzeczał temu, co jest niezaprzeczalne, że piekło istnieje i jest stanem nieszczęść, i że boska sprawiedliwość wkrótce przyjdzie na to pokolenie. Nie kierujcie dalej dusz do liberalizmu, nie wprowadzajcie ich w błąd. Apokalipsa nie minęła, jest to teraźniejszość, którą przeżywa zraniony lud mojego syna, kiedy co chwila giną tysiące istot ludzkich. Czyż to nie jest apokaliptyczne? Czy wściekłość w człowieku nie jest apokaliptyczna? Czy zmiana klimatu nie jest apokaliptyczna? Czy rozbłyski słoneczne nie są apokaliptyczne? Nauka ma na to wszystko odpowiedź, a moi umiłowani synowie, kapłani, muszą używać rozumu połączonego z Duchem Świętym, aby prowadzić lud mojego syna z mądrością, aby już więcej nie grzeszył. Włochy zostaną surowo wychłostane. Europa będzie płakać z żalu. Moi umiłowani, nie pokładajcie ufności w ludziach skończonych, takich jak wy, lecz uważnie śledźcie boskie nauki zawarte w Piśmie Świętym, które ma prowadzić Kościół. W nich Bóg wyraził przyszłość całej ludzkości. Przygotujcie ducha na powtórne przyjście mojego Syna, ale zanim to nastąpi, przygotujcie się z pokornym i skruszonym sercem, aby stawić czoło osobistemu osądowi podczas ostrzeżenia. Nie bądźcie nadal ślepi, nie zaprzeczajcie temu, czemu nie można zaprzeczyć. Moje słowo jest kierowane przez Ducha Świętego, a mój Syn nieustannie posyła mnie, abym przekazywała Jego boską wolę Jego ludowi. Jestem matką miłości i nadziei, jestem bramą nieba, w której pragnę was znaleźć. Umiłowani moi, bądźcie świadomi, że Syn mój mieszka w was.
Dzieci moje, idźcie naprzód, rozwijajcie się, walczcie ze światem, walczcie z machinacjami szatana. On rzucił na ziemię wszystkie swoje diabły, aby zasiać w moich dzieciach jeszcze większą wytrwałość, wściekłość, nienawiść i pragnienie zemsty. Dzieci, czarne złoto będzie jedną z przyczyn, które rozpoczną oczekiwaną wojnę. Bądźcie świadomi, jedyną rzeczą, której potrzebujecie, jest mój syn. Pieniądze będą się walić i upadać, a ci, którzy opierają swoje nadzieje na jutro na pieniądzach, odczują całkowitą stratę i w sposób niekontrolowany poddadzą się śmierci. Umiłowani moi, mój syn jest jedynym godnym adoracji i chwały, i tym, któremu musicie być posłuszni bez wahania. Próby i uciski są bliskie temu pokoleniu z powodu tak wielu popełnionych grzechów i tak wielu wykroczeń przeciwko prawom ustanowionym przez Ojca Przedwiecznego. Wiara moich dzieci jest silna w moim Synu. Cała ludzkość, bez żadnego zróżnicowania, będzie cierpieć. Najmilsze dzieci mojego niepokalanego serca. Nadal podtrzymujcie waszą wiarę, gdyż anielskie legiony toczą wielką bitwę o zbawienie dusz. Nie jesteście sami. Nawet jeśli nie zdajecie sobie sprawy z obecności waszych aniołów stróżów, pozostają oni z wami, a niebiańskie legiony czuwają nad ludzkością. Nie chodzicie sami, całe niebo was strzeże, a ja, jako matka ludzi, chronię was, opiekuję się wami i zachowuję was. Bądźcie świadomi, prawdziwy chrześcijanin nie może dalej żyć w letniości lub ignorować tego wszystkiego, co przychodzi na to pokolenie. Moi umiłowani, kochajcie się wzajemnie, ale zanim to zrobicie, podejdźcie do mojego syna, aby on nauczył was prawdziwej miłości. Ten, kto się nie modli, kto nie medytuje, będzie bardzo daleki od bycia prawdziwym synem mojego syna, ponieważ on sam odchodził na bok, aby modlić się do swojego Ojca, pokazując wam w ten sposób potrzebę modlitwy i jej znaczenie. Odmawiajcie różaniec święty. Kiedy odmawiasz go, medytując nad nim, anielskie legiony przybywają natychmiast, aby pobłogosławić miejsce, gdzie odmawiany jest różaniec święty, a ochrona jest podwojona i mnoży się w nieskończoność.
Dusze, które nieustannie odwiedzają mojego Syna w sanktuarium i podchodzą do Eucharystii odpowiednio przygotowane, są opieczętowane przez moje legiony, te, które mój Syn mi dał, abym jako matka całej ludzkości była w każdej chwili orędowniczką i obrończynią tego pokolenia. Błogosławię was w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.